Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Peter Past Treasures. Dzisiaj jedziemy sobie na Tamizę, jest godzina 9 rano. Powinienem być tam gdzieś za jakieś 45 minut. Ale zanim jednak to nastąpi, chciałbym Was zaprosić na pierwszą część filmu z kopania komercyjnego, bo to moje pierwsze kopanie w UK w tym roku. No i zobaczymy, co tam wpadło. Było polatane, było pochodzone, było to od groma, mokro było strasznie, no ale wiecie, jak się chce szukać, chodzić, łazić, znajdować skarby, no to nie ma co wybrzydzać. Także zapraszam i życzę miłego seansiku i do zobaczenia na Tamizie. A więc co? Pierwszy dołeczek wykopany, jeden z pierwszych. Już tam wpadło parę zrywek, ale coś się mi tu zaokrągliło. Będzie pierwszy moniak w UK. Już patrzymy, co to jest. Jest dziureczka wykopana piękna. Tutaj, gdzie on ty jesteś? Tu jesteś. <clears throat> Przepraszam. Jest monetka. Uspokój się mi tu, nie brzęcz. O, kurde, nie widzę. Nie widzę, jest jakaś elunia. Chyba, cóż to jest? A, kurde, jedno pensówka. No cię proszę, jak mnie przywitało UK. Nie do wiary. <laughs> No ale co? Nie ma się co załamywać, broni nie składamy. Lecimy kopać dalej. Tak, jeden pens współczesny. No nic, no nic. Lecimy. Słuchajcie, no lekki zawał serca, jak podejmowałem krążek, się ładnie zasrebrzyło. Wychodziło, wyszło coś takiego z dziureczki, już wam pokazuję, no ale mówię, no zawał serca był. Na chwilę mi stanęło serce. Dziurka płytka i patrzcie się.
No kurde. Dupka od zegarka. Część obudowy od zegarka. Nie jest to sreberko. Zwykła blacha, nierdzewka. Coś tam jest na tym naskrobane. Będziemy czytać w domu, co to za zegarek był. No ale zasrebrzyło w tym dołeczku. Idę dalej kopać, bo spragniony jestem kopania. Słuchajcie, nędza dzisiaj totalna. Nie wiem, po 2 godzinach łażenia taki sygnał i wpada gaciok, guziczek. Masakra, normalnie masakra. Jestem przy następnym dołeczku, który wykopałem. <clears throat> Wpada jakaś krągłość. Nie jest to moneta, już stąd widzę. No ale zobaczmy, co to jest. Może jakiś fajny guziczek. Już patrzymy, co to jest. Jest dołeczek wykopany, płyciutki dołeczek. I tutaj jest taka krągłość. Jest taka krągłość. Jest to guzior 100%. I co tutaj jest na tym guziku? Kurde. Dobrze nie widzę. Coś tam jest, kurde, nie wiem. Co to wygląda, nie widzę. Nie wiem, kurde, ślepy jestem. Chyba jakaś korona? Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Wyczyszczę, będę wiedział, co to jest, no ale w każdym razie wpada druga krągłość. Tutaj z dzisiejszego kopanka jest kolejnym fantem jest guzior. No nic, lecę dalej. Kopiemy złoto na żywo.
Na żywo.
Na żywo. Zobaczymy, co w tym dołku piszczy. Proszę, gumiaczki eleganckie, każdy dodatkowo.
Mamy to na pinpointerze. Dalej jest na pinpointerze. I tyle ze złota.
I takie rzeczy cały czas wychodzą.
Szału nie ma, dupy nie ma.
Do zwariowania. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo trochę piska. Tu jak widzicie, Piotr coś tam sobie podjął, coś tam sobie sprawdza. A mi tu wpadła w końcu jakaś krągłość i mam nadzieję, że to będzie moneta, a nie jakieś kurde dziadostwo, bo już normalnie dzisiaj nie mogę. A tak się kurde cieszyłem na ten przyjazd, no ale zobaczymy. Zaraz to podejmujemy, zobaczymy, co to jest. Dołek wykopany, jak widać, buty uklejone, łopata uklejona z 5 kg waży. I tutaj coś wychodzi. Co to będzie? Czy to moneta, czy nie? Kurna, guzik, papiok, kurna, papiok.
Ja pierniczę. A już myślałem, no ale jest kolejny papiok z angielskiej ziemi. No nic, <laughs> lecimy dalej. W końcu po paru godzinach <laughs> chodzenia, krążenia tutaj wpada moniak i to będzie na 100% moniak, bo tam widzicie za mną Roman, ten gość to kurde normalnie wymiata dzisiaj. Wszystkich kurde zastrzelił znajdkami. No ale nic, patrzymy, co mamy tutaj w dołeczku. Tutaj jest dołeczek wykopany, kurde, błotko jak widać. Jest monetka. Jest, będzie pewnie jakiś dorczu na 100%. Kurde, honor uratowany wykopek. Jednym pieniądzem takim widzicie. Brudny jest, na razie nic nie widać. Odczyszczę go, albo to może już później będziecie widzieć u góry. Pokażę wam, co to jest, bo warunki takie są, jakie są, a nie wziąłem sobie szmatki ani nic do czyszczenia, ani wody. To nic, lecimy dalej. Kurde, ale pizga niesamowicie. Wykopałem kolejny dołeczek. Coś znowu okrągłego jest. Zobaczymy, co to tutaj, kurde, nakopałem. Oby to była monetka, kurde, blade, no. Tu widzicie, dołeczek jest. Tutaj, o. Mam nadzieję, że to nie papiok, tylko monicz. Tak, to będzie monetka. O, to będzie coś chyba starego. Nie jest to jeden penny. Dajcie mi chwileczkę, zaraz do was wracam. No i nic, najprawdopodobniej to będzie 5 pensów współczesne, ale jeszcze to muszę sprawdzić, ale chyba tak. Chyba 5 pensów współczesne. No nic. Ale jest trzecia monetka z tego pola dzisiaj. Powiedzmy, że jestem zadowolony. Skoczymy sobie tu do pana Sebastiana, bo tu mówi, że wpadło sreberko hamerek. Zaraz zobaczymy. Zaraz tu będziemy patrzeć. O kurczę. Nie wiem, czy coś będzie widać, tak? Ale
Nie wiem, czekaj, zobaczymy.
jest sreberko, jest hamerek.
Jest, jest.
No pięknie. Tym razem dla pana Sebastiana.
A dziękuję bardzo.
I żółwik.
Żółwik, dzięki.
Cześć, my już dotarli na Tamizę, troszeczkę za wcześnie. Ze mną dzisiaj na poszukiwaniach będzie Piotr. Zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Także zapraszam do oglądania. Życzę miłego seansiku. Jak widać, woda sobie troszeczkę schodzi już. Zaraz się przebieramy i atakujemy. To jest moja ulubiona miejscówka. I co tak tutaj się kręcę? Na razie jeszcze woda, jak widzicie, jest dosyć wysoko. Mało co zeszła, ale na oko już tutaj kawałek fajeczki wpada. Takie widzicie, szkoda, że nie cała. No jest kawałek fajeczki. Dobra, lecimy dalej szukać. Mamy tu dołeczek wykopany. Coś tu mi sensownie zabrzęczało. Zaraz będziemy sprawdzać, co to jest. Już Wam pokazuję. Dziureczka, jak widzicie, jest wykopana, jest pociutka. Coś tu. O, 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 o. Co to jest, kurde, teraz? Kurde. Dajcie mi chwilę, co to ja widzę? Czekajcie, dajcie mi chwilę, muszę to sprawdzić, co to jest. Nie mam okularów, to nie widzę. No i co? Okazuje się, że tam po którymś dołeczku, tutaj Piotr dopatrzy, bo ma lepsze oczy ode mnie, wpadł George III, 1816 rok. I jest to srebrna moneta i dzionek mam zrobiony, nie chcę brzydko mówić co. Z tej dziureczki tutaj wychodzi taki kawałek miedziuszki. Tu niedaleko, gdzie była znaleziona ta srebrna moneta, Piotrek tutaj dziuczka. Dalej wpadło mu dwa pensy. No i co? Lecimy dalej szukać skarbów. Tutaj na oczko następna fajeczka, znaczy resztka, to co z niej zostało. No kurczę, dawno tu nie widziałem na Putney fajeczek z tej strony. Może coś jeszcze, kurde, tu woda przyniesie. No zobaczymy, no woda dopiero jeszcze schodzi, jeszcze nie zeszła, kurde, całkiem, a tam mnie męczy. Tam iść za most, bo tam mi zawsze wpadały fajne fanty. No nic.
Nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć. Nie pada. Idziemy szukać dalej. Tutaj sobie tak krążę, krążę, krążę dookoła i tutaj proszę, ulubione fanty, Mańka, kuleczka. Jest zielona kuleczka. No i bierzemy ją do sakiewki, chowamy. <laughs> Po przeniesieniu się z tamtej strony mostu na drugą stronę. Przeżyłem trochę dziadostwa wpadło. I jest następny fant. Zaraz to zobaczymy, co to jest. Już wam to pokazuję. Jest sobie dołeczek i tutaj widzicie, z tego dołeczka tutaj wyskoczył pocisk. Wyskoczył pocisk. No, urozmaicone te wykopki dzisiaj. Sreberko, fajeczki. Już miedziuszki troszkę wpadło. No a teraz wpada pocisk. Dobra, lecimy dalej, dziubciać, bo to czas goni. Jaj, mamy tu taki dołeczek. I z tego dołeczka wyskoczyło 20 pensów. Jest druga monetka. Na razie. Lecimy dalej. Czekaj, trzeba to nagrać, bo coś tu Peter krzyczy, że coś tu znalazł. A teraz popatrzymy, co tutaj Peter wynalazł. Proszę, taki pierdzionek piękny. Czy to będzie srebro chyba, nie?
Nie wiem, albo jaka podróba. Jest to dziwnie pośniedziałe.
Jakoś tak świeci się inaczej, nie?
Tak. <laughs>
Ale kurde, pierścień ładny.
Pokrzywiony, może jakiś stary.
Ja mówię, to Patney tutaj to zawsze coś kurde da.
Może i srebrny.
Tu nie ma puncy na tym, pod spodem, pod oczkiem?
Tu jest dziura.
A to dziura, co?
Dziura na kamień. No dziwnie przebarwiony. Może i srebrny. No, sygnał jak
No kurde nic, no. To gratki dla Petera.
Dzięki. No złoto to nie jest, no ale może jakieś srebro.
A my teraz sobie ładnie miejscówkę zmieniamy. Przenosimy się stąd na drugą stronę. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Na razie dzionek udany. Ja mam dzień zrobiony, sreberko. Piotr też się wydaje, że ma dzień zrobiony, piękny pierścień walnął. Zobaczymy na drugiej stronie, co będzie. Zobaczcie, się dołek wykopałem. Wpada taki krzyżyk. Kurde, muszę go przemyć. Kuźwa, najgorsze jest, że ja tych okularów Francowa tych nie mam ze sobą. Nie wiem, co tu... Nie widzę za bardzo, co tu jest. Czy to jakiś wojskowy krzyżyk? Ale pewnie tak. Nie wiem, czy to VR chyba pisze na nim. Kurde, nie widzę. Nie wiem, BO. Tutaj, nie wiem, czy BU. VR, tu chyba jest dwójka. No nie wiem, no ale w każdym bądź razie, no, o, tu jeszcze coś jest popisane. Będziemy to czytać w domu. No na razie wam nie powiem, co to jest, bo nie wiem. No ale zmieniliśmy miejscówkę, byliśmy tam, łaziliśmy tam. Teraz przeszliśmy na drugą stronę. No jest fajna znajdka, no. Różnorodność dzisiaj. Srebra, pierścionki, znaczy srebra, srebro, pierścionki, pierścionek wyszedł. Jakieś tu amunicja wychodzi. Współcześniaki, no i teraz ten krzyżyk. No zobaczymy. Lecimy dalej, Piotr tam dalej działa. I ja tu też działam. Widzicie to tutaj? Nie wiem, czy nie kolejne sreberko dzisiaj. Nie, kurwa sreberko. Ja pierdolę.
Jest silver!
O Jezus. Obleśna, wtrętna podkładka. No nic. Idziemy dalej grzebać. Już wyskakuje moniaczek, pewnie współczesny. No. 10 pensów. Kleimy do kieszeni. Będą następne dwa pensiaki tutaj.
Wow, you're good at finding coins.
2 pounds. 2 pence.
You're very good at finding coins.
Nie? <laughs>
He found another coin.
It's only modern coin.
Look what I found. It looks like a rainbow.
No, it's 10p.
10p, yeah.
10p. <laughs> Yeah.
Maybe oh, look what I found.
Jak widzicie, widownia jest.
It looks like a rainbow.
Ludzie zainteresowani tym, co robimy.
Kolejny fant z Tamizy. Cała buteleczka jakiegoś wina.
Italiano.
Italiano.
Zalakowana.
Zalakowane. No to będzie jeszcze się nadawało do wypicia.
No, zaraz spróbujemy. <laughs> 13,5 V.
13,5 V. <laughs> O, ta Tamiza wszystko tutaj daje, kurde. Wszystko.
I zjeść można, i napić się.
Tak, i ubrać, <laughs> i na rowerze pojeździć.
I ubrać.
<laughs> Jaka piękna tacka na owoce, na chleb, na pieczywo, nie wiem. Pięknie tutaj ładne kwiatuszki. Widać. Ładnie zdobiona. Nówka sztuka. I śmigana. No cóż, polatane, potuptane, ja już skończyłem. Piotr pojechał w swoją stronę, ja zaraz pojadę w swoją stronę. No, znajdki takie jak widzieliście. Nie wiem, czy będę robił takie jakieś podsumowanie, zakończenie pokazywał. Gdzieś prawdopodobnie tutaj będą wisieć z boku ekranu. No cóż, no sreberko cieszy. No, jak to się mówi, po sreberku i do domu. No już ta moneta zrobiła mi praktycznie na samym początku zrobiła mi dzień, bo nie wiem, 15 minut wpadło sreberko. Później Piotrowi wpadło fajny pierścionek fajny, fajny wpadł, bardzo fajny, mam nadzieję, że to srebro. Chociaż tutaj jedna taka pani, co przyszła tutaj z taką kielnią, taka mudlarka, powiedziała, że to jest raczej srebro i jak to powiedziała, jest kamień księżycowy w środku. No ale pierścionek fajny, naprawdę fajny. No i co? No i na tyle. Jak się podobało, zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, pisania komentarzy. A tym razem do następnego. Na razie, cześć.